Ciekawe, czy z tej chmury będzie deszcz. Jesteśmy w górach, patrzymy na zachód. Ciekawe, czy przyjdzie z tej chmury deszcz. A jednak, drogie dzieci, deszcz zaczął padać. Dziś w Ewangelii Pan Jezus mówi: gdy ujrzycie chmurę podnoszącą się na zachodzie, zaraz mówicie: deszcz idzie. I tak się dzieje. I rzeczywiście dzisiaj, drogie dzieci, deszcz zaczął padać. Chmury były na zachodzie. Ale, kochane dzieci, zawsze jak gdzieś udajecie się w podróż, czy idziecie w góry, miejcie ze sobą coś od deszczu. Jakąś parasolkę, jakiś płaszcz, żeby was deszcz nie zaskoczył. Kochane dzieci, o tym jest ta dzisiejsza Ewangelia. O tym, żeby być przezornym. Przezornym. To takie trudne słowo, być przezornym, to znaczy troszeczkę myśleć naprzód. Kiedy idę na przykład na wycieczkę, weź ze sobą kanapki, weź ze sobą ciepłą herbatę i zawsze coś od deszczu, bo może ciebie burza też spotkać w górach. Albo być przezornym w takim dniu codziennym. Na przykład, żebym jak się z kimś bawię, to pożyczę komuś zabawkę i on kiedyś też mi pożyczy jakąś fajną, fajną zabawkę. Albo jak kogoś uderzę, tak niechcąco, to przeprosić, bo na przykład jak ktoś poczuje się urażony, to też może mnie później uderzyć. No, to dlatego być takim przezornym, takim myśleć troszeczkę do przodu, do przodu. Albo jak mam na przykład klasówkę w tym tygodniu, to myśląc przezornie, to na przykład dzisiaj pouczę się 5 minut, jutro też 5 minut, tak żeby coś umieć. Nie w ostatniej chwili tak być zaskoczonym tą klasą, ale codziennie tak trochę. To właśnie tak być takim małym, przezornym. I Pan Jezus uczy nas takiej przezorności, abyśmy właśnie mądrze żyli w Duchu Świętym, z taką mądrością dzieci Bożych. Tego wam, kochane dzieci, życzę i dużo słońca, bo na razie jest tak zimno i deszczowo. Szczęść Boże.